No, halo mama? Aha. To tak, zaraz będę w domu, no. No, cześć, cześć. <sighs> Co jest? Co? Pogięło go! Myślisz, że mu kanał założę na YouTubie. Ten to jest dobry, nie ma opcji. Dobrze, to tylko sen. Ja pierdzielę, jakbym miał mieć kanał na YouTubie, to to byłby szok. O, dobrze.
Kamil, Kamil, załóż mi kanał!
Ja pierdzielę.
Co mówiłeś?
Nie, nic. Cześć, siemanko, jestem Vaster, witam na dzisiejszym odcinku na moim kanale i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, jako już jestem magikiem. O kurwa! O, słuchajcie, jeszcze raz, do 3 razy sztuka. O, jest mój brat! Dobra, i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku temu oto osobnikowi.
Ja, cześć siemanko, ja jestem Mateusz!
Słuchajcie, nieważne jak ja wyglądam, ale na pewno już pewnie po tym filmiku już mam inną fryzurę, bo pewnie jestem już u fryzjera albo jestem po fryzjerze. Czekaj, bo autofokus coś. O, dobra, teraz będzie dobrze. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku temu oto osobnikowi zakładamy kanał na YouTubie. Po długim okresie czasu, chyba nawet po pół roku, bo pomysł na jego kanał wziął się w październiku, jak nie, nawet i we wrześniu. Nie, dobra, to był listopad jak już. Słuchajcie, po długim już oczekiwaniu, maltretowaniu mnie, czy tam... Co ty mi robiłeś? Wyzywałeś mnie, czy co ty chciałeś, żebym założył w końcu ten kanał?
No chciałem, żebyś mi założył kanał i żebyś mi pomógł.
Po długim wnerwianiu mnie oraz błaganiu mnie, abym założył kanał mojemu bratu, w dzisiejszym odcinku właśnie dzisiaj mój brat otworzy kanał na YouTubie. Oczywiście już na wstępie wam powiem, bo pewnie później już nikt nie będzie oglądać tego odcinka. Linka do mojego brata znajdziecie w opisie. Jego filmik pojawi się za godzinę od tego filmu, czyli o godzinie 13. Także serdecznie was bardzo serdecznie tam zapraszam, zostawcie subika mu na kanale. Ile Mateusz tam ma?
170 na razie, pewnie jak wy mi zasubskrybujecie, a nie pożałujecie, to będzie więcej i łatwo mnie znaleźć, bo jestem na pierwszym miejscu.
Widzicie, jaki z niego samochwała? Nie dawajcie mu suba. Dobra, słuchajcie, nie ma co dłużej przedłużać. Jeżeli ktoś jest nowy na tym kanale, byłoby mi bardzo miło, jakby zasubskrybował ten kanał i kliknął czerwony przycisk subskrybuj, wtedy pojawicie się na tej
Ścianie, znaczy na tym.
no, pompie ciepła, ciulwie. I słuchajcie, wpadłem też na nowy pomysł na tym kanale, bo jak zauważyliście, teraz te filmy wyglądają tak, że na początku jest jakaś krótka scenka, a później jest takie dziwne te przywitanie i tak dalej. Wpadłem na pomysł taki, aby po prostu... No, chciałeś się pojawić, tak? Wpadłem po prostu na pomysł taki, że po prostu będziecie w komentarzach pisać swoje pomysły, gdzie mamy się przywitać, czy to w lodówce, czy to w mikrofalówce, czy to może nawet na wieży Eiffla albo na dachu, nawet na tym. To od was zależy, wystarczy, że napiszecie jakiś pomysł swój na przywitanie w komentarzu, a taki komentarz się pojawi na początku filmu oraz oczywiście takie przywitanie, więc jeżeli jesteś kreatywną osobą i chcesz, żeby twoje przywitanie i twój komentarz pojawił się na
Spod tarasu.
początku filmu, no to wiesz co robić, komentarzyk i ja przypinam serduszko, jest the beściak jesteś i w ogóle wszystko jest the best. Coś jeszcze chciałem powiedzieć, bo na pewno pójdziemy zaraz do brata, znaczy do pokoju mojego brata, o, i tam wszystko będę mu tłumaczył co i jak z tym YouTube'em, żeby zaraz nie było, że konto komuś oddasz i koledzy i tak dalej, bo i tak dostałem już 5 maili na temat tego, że się zalogowałeś w szkole i pewnie się nie wylogowałeś, zgaduję, prawda?
Nie.
Wylogowałeś się?
Tak, nie znam was.
No, chociaż to. Coś jeszcze chciałem powiedzieć.
I idziemy do mojego pokoju.
Nie, nie, nie. Okay. Ogólnie też chcę wam bardzo serdecznie podziękować za to, co się stało pod ostatnim filmikiem, pod tym filmikiem, bo to jest naprawdę hit. Bardzo się cieszę, że tak przyjęliście mój filmik, albo po prostu cieszę się, że powróciłem, albo po prostu ten tytuł i to ta miniaturka była taka bardzo, bardzo przyciągająca.
Co takiego zrobiłeś?
No nie wiem. Oczywiście jeżeli ktoś... Kurde, belek, no. Felek na wafelek. Oczywiście jeżeli ktoś jeszcze jest zainteresowany contentem bardziej filmowo-graficznym, gdzie tłumaczę, jak się robi jakieś rzeczy, animacje, montaże i tak dalej, zasłonię mojego brata i zapraszam was na <laughs> ten kanał, bo powoli na nim wbijamy 10 tysięcy subskrypcji, a tak tam szybko się to wbija, że to jest hit.
A jak będzie 10 subskrypcji, to on robi coś niesamowitego.
Dobra, nie przedłużamy, lecimy z odcinkiem.
Ping! A gdzie tu się wyłącza?
Ej, bo... Okej, a więc słuchajcie, znajdujemy się w miejscu, w którym mój brat będzie tutaj pewnie sobie nagrywać i nagrywał już kilka filmików. Ile nagrałeś?
No jeden.
Jak jeden? No dobra, jeden nagrał, myślę, że więcej, czyli już mogę wam na wstępie powiedzieć, że mój brat na pewno nie będzie wrzucać regularnie filmów. A w jakie dni będziesz wrzucać?
W sobotę.
W sobotę. A który?
No ten. Może być o 13.
O 13.
No. Tak jak ten film, co teraz są, no.
Do 13 się wyrobisz?
Co będzie po tym filmie, co wy teraz oglądacie godzinę później. O której to będzie? O 12.
Tak, ten jest o 12.
No to o 13 jest mój film.
No to tak, o 13 będą filmy podobno na kanale mojego brata. U mnie również będzie na Kamilu Nalepie w niedzielę o godzinie 12, czyli 3 filmy w weekend macie. Dwa na pewno, nie wiem jak z moim bratem, z jego montażem i tak dalej. No i dobra, słuchajcie, ogólnie jeżeli chodzi o jego montaż i tak dalej, to nie wiem, czy się tutaj skupiać, pewnie bardziej po lewej będę mu wytłumaczał.
Będzie dobrze.
Ale dzisiaj bardziej zrobimy coś w stylu, jak w ogóle wrzucać filmy na YouTube'a, bo umiesz czy nie umiesz?
Nie.
Nie umiem. W ogóle ostatnio się pyta w ogóle, co to jest ten. W ogóle. W ogóle jeszcze ostatnio mnie pytał, co to jest renderowanie filmu i czy tak trzeba.
A co to takiego w ogóle? Bo mi nie powiedziesz chyba wtedy.
A, no dobra. Dobra, ogólnie jeszcze raz powiem, słuchajcie, pewnie będą też live'y na mojego brata kanale i one będą wyglądać mniej więcej tak jak teraz, czyli aparat, biurko, laptop i będą to inne live'y niż wszyscy, nawet niż moje.
Laptop.
Moje to są nudne, jego będą o wiele, o wiele ciekawsze, ale no to musicie poczekać troszeczkę, może tydzień, może dwa.
Może miesiąc.
Zobaczycie, będzie tutaj grubiutko, grubiutko, jeżeli chodzi o mój pomysł, nie wiem jak o pomysł mojego brata, ale fajne będą transmisje na żywo, ale to po prostu z czasem wszystko zobaczymy i my, i wy, a teraz nie przedłużam.
Bardzo.
Ekranik wam się tutaj pojawił mojego brata, a nie, czekaj, bo wy nawet nagrywania nie paliliście. Dobra, słuchajcie, zrąbany ten laptop, patrzcie, mam sobie OBS-ka, co nie? I pomimo tego, że sobie teraz dodam w nim przechwytywanie ekranu, to ono ciula nic nie daje, nie działa. Także w takim razie nie pozostaje nic innego, jak po prostu iść do mojego pokoju. Dobra, także znajdujemy się tutaj u mnie w pokoju jednak, ponieważ u mojego brata nie działało przechwytywanie ekranu, nie wiem z jakiego powodu.
A tam nie było?
No i dobra. Ponieważ na laptopie mojego brata nie działało przechwytywanie ekranu, nie wiem z jakiego powodu, a czasu za to za bardzo nie mam, bo teraz dni się szybko krócą, a ja nie mam żadnych soundboxów i oświetlenia. Także lipa, otwórz, no właśnie, i wejdź na YouTube'a i szybko ci powiem, Mateusz, jak się wrzuca filmik, bo już pierwszy w sumie gotowy jest w menadżer.
No.
W YouTube Studio.
No.
Dobra, teraz kliknij utwórz.
Tu się film?
No, prześlij film, no. I teraz musisz wybrać plik, kliknij. No i wybierz ten plik. No, ten film znajduje się tutaj.
A gdzie on jest?
Klikasz dwa razy, no i się przesyła. Ale musisz go jakoś nazwać, ten filmik.
No. Opis tutaj? Nie.
No, musisz nazwać jakoś.
A tutaj?
A tutaj napisać opis.
A to gdzie? Tutaj?
No to jak chcesz nazwać ten filmik pierwszy?
Pierwszy film.
Ale kurde, walnąłeś.
<laughs> Założyłem kanał.
Napisz. Nie wiem, jak chcesz, pisz. I tak to pewnie zmienimy, ale pisz.
No nie, to już tak na gotowo. Jakbyś to zrobił?
Cześć, jestem Mati, jestem gej, lubię klej. Posadziłem drzewo. Pewnie nie wiecie, o co chodzi, ale się dowiecie za godzinę. Posadziłem drzewo. A dobra, Mateusz, ły musisz.
A.
Poczekaj, nie, ale z dużej litery. Człowieku! Włącz caps locka, teraz pisz. Z dużej się pisze na YouTubie. Posadziłem, no. W ogóle na twoją ortografię będziemy musieli popracować, bo posadziłem drzewo, no. Z ż z kropką.
Ja wiem. Jaki jest <laughs> Nie.
Z ż z kropką. No tak.
I nie.
No, ż z kropką.
<laughs> Nie.
Nie?
Nie.
No to RZ.
No, dokładnie.
No i wykrzyknik.
No, dokładnie.
Shift i jedynka.
Shift 1.
Dobra, Mateusz, opis ogarniemy później, miniaturkę też, bo to tam wiadomo, zjeżdżaj niżej.
No.
No i nie, ten nie jest film dla dzieci.
Nie?
Nie.
No czemu nie dla dzieci?
Więcej opcji. No też się dziwię, ale no tak trzeba. No tak to jest tam.
No dobra, no.
No w dół. I ludzie i blogi, a to później na kanale zmienimy, ale tutaj zmień na rozrywkę.
Tu?
Nie, wyżej, wyżej. Teoretycznie tego później nie będziesz już musiał ustawić, tylko teraz musisz tak, a tak, to kanał się już sam ustawi. Tu cyk. No i w sumie tyle. Teraz wchodzisz w elementy filmu, to ci później zadziała. Możesz kliknąć widoczność, tam ostatnio ta trójeczka.
Tu?
No tak. No i nie tutaj, tylko planowanie. Tutaj, no.
No.
Kliknij. No i teraz kliknij tutaj właśnie. Nie tu, no.
Tu?
No. I teraz musisz wziąć sobotę. Dobra, weź na sobotę.
Tu.
Tak.
14.
No i teraz godzina.
Godzinę na 13.
No, dobra. No i to w sumie tyle. Jak klikasz w prawym dolnym zaplanuj, jak już wszystko sobie ustawisz.
Zostaw Jakub.
Nie, bez premiery. I zaplanuj. No, tak.
Tyle?
No i twój pierwszy filmik wleci w sobotę o godzinie 13:00.
Pa.
No i teoretycznie wszystko git. I tak każdy filmik będziesz musiał przesłać. Jeżeli chodzi o montaże i tak dalej, to cię później nauczę. Czy masz jakieś pytania? I masz chwilę swojego czasu, bo ten odcinek jest głównie poświęcony dla ciebie, także ja tutaj jakoś głównie też. No ja wiem, że ten filmik jest troszeczkę bez sensu, no to musicie przyznać. Musisz coś, no nie wiem, co chcesz powiedzieć dla swoich może przyszłych widzów, którzy są tutaj właśnie.
Nie chcę ci nic mówić, ale 6 minut do końca, bo już karta pamięci ucieka.
Co ja mogę powiedzieć? <laughs>
Słuchaj, byku młody, subskrybujesz albo nie, jeżeli nie, to nie, jeżeli tak, to jesteś super byk i normalnie, no takie coś, wiesz, o co chodzi.
Dokładnie.
No nie no, tak musisz powiedzieć, co ja ci będę.
<laughs> Słuchaj,
Musisz zachęcić tutaj swoich przyszłych widzów, może.
jeżeli obejrzysz film w sobotę o 13, dzisiaj o 13 i zobacz, jak obejrzysz sobie film o 13, punkt 13, jak ci nie widzę o 13, no to możesz ten dzień w sobotę musisz obejrzeć, bo to jest, nie idziesz do szkoły, nie musisz zrobić pracy domowej, bo możesz w niedzielę, musisz zobaczyć ten film i jak będzie ci się podobało na przykład to, co powiem za godzinę, to mam nadzieję, że zasubskrybujesz i dasz łapkę w górę pod tym filmem i możesz w komentarzu, jak masz jakieś pytanie do mnie, to możesz pod tym filmem za godzinę napisać.
Czyli dzisiaj.
Nawet możesz później, jak to...
A dla moich widzów, jeżeli ktoś wejdzie na film mojego brata i się dowie, jakie hasło trzeba napisać u niego na komentarzu, bo chyba mówiłeś tam takie słowa, i je napiszecie tutaj, to ja wam też przypnę serduszko, także to tyle. No i co, spróbujemy wbić 200 subskrypcji, o wow, mojego brata.
A to już jest blisko.
Pamiętajcie, filmy na tym kanale się pojawiają co tydzień w sobotę o godzinie 12, żeby nie było pytań, kiedy kolejny odcinek, Kamil? Także jeżeli chodzi o live na kanale mojego brata, to będą się pojawiać.
U mnie też. Lepsze będą i będą interesujące i będą bardzo zachęcające i on też czasem wystąpi, więc jak chcecie więcej live'ów, gdzie zobaczycie Vastera, to możecie do mnie wejść i będzie na pewno na moim Instagramie. Tu mam, jest tu mój Instagram? Jest?
Jak sobie zmontujesz, to będzie.
A to wejdź na Instagramie.
Vaster Official.
<laughs> Już nie będę robił problemu i tam będą powiedziane kiedy live'y i tak dalej.
Witam bardzo serdecznie, Vasterek z tej strony, witam was jeszcze troszeczkę w tym odcinku, ponieważ pomyślałem, że jest za krótki, a z racji, że na moim kanale filmowo-graficznym osiągnęliśmy liczbę 10 tysięcy subskrypcji, ale mam takich kozackich kolegów w klasie, że chcieli cukierki na 10 tysięcy, także idziemy sobie do Polo. Dobra, także słuchajcie, idziemy po jakieś cukiereczki i idziemy do szkoły, bo za 15 minut mamy dzwonek.
Panią rozpromuję i pani będzie miała.
No. Ale warto jeszcze wziąć pod uwagę to, że jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, bądź też mojego kanału, <laughs> bądź też nie subskrybujesz mojego kanału Kamil Nalepa, to zachęcam cię właśnie teraz do zasubskrybowania kanału. A teraz lecimy po cuksy. Ja myślę, że te trufle są najlepsze. Co myślisz? Wiesz, co sobie wyobrazili? Że jak wbiję 10 tysięcy, to muszę im cukierki kupić.
Ale komu?
Nam. Niko. A te też, co?
Ale wiesz, tak po dwa, nie? Żeby były. Ogólnie beka by była, jakbym ci raz stroił kamerę, nie?
No trochę byłoby śmiesznie. No dobra, to się do kasy idzie, nie?
Nie, co ty?
Ja proponuję zrobić pranka, w którym powiem, że tych cukierków w końcu nie kupiłem. I chcę zobaczyć ich reakcję. I sobie otworzę je na fizyce. Nie, ja nie chcę.
No, jaki hojny, patrz.
<laughs>
No, to te są dla ciebie, my bierzemy te, nie? Że będzie nagrywane, że będzie dzisiaj nagrywane.
Czemu?
Ej, a po co ci ta kamera? Robisz specjal?
My cię wspieraliśmy, pamiętaj o nas.
O! Ja też!
Ja też!
No w sumie tak. No w sumie Ej, ile mu donate'a wysłałeś?
ja tak. Nic. Ej, ty nie wysłałeś, ty tylko twoja klasa.
Nie.
Nie.
Ja i jeszcze dwie osoby.
Ty za razem swojej klasy siano.
No, 250 we trzy osoby mu wysłaliśmy.
Ej, ale oni ryzykowali, bo nie mieli Wigilii, nie? Ej, a co powiedziałeś wychowawcy, jak się okazało, że całe siano jest u niego?
Pranka nagrywasz. Pozdrawiam mamę i tatę, a w szczególności rodziców.
Ej, bo wy pamiętacie te cukierki, co miałem przynieść do szkoły, nie?
No dawaj.
Na 10 tysięcy.
No, no.
To ich nie przyniosłem.
Nie no, Vaster, dlaczego?
No, sorry chłopaki.
Nie wybaczamy ci, Vaster, sorry, unsub leci.
Czemu unsub?
Bo nie przyniosłeś cukierków.
Ale ja miły jestem. Wszystko tylko nie unsub. <laughs> Tylko nie unsub.
Nie przyniosłeś cukierków.
A ja, właśnie, ja spełniam wasze marzenie. Pozdrawiam pierwszą MT. Wiecie jak?
Ja też się pozdrawiam. Pozdrawiam siebie. Pozdrawiam moich mamę, tata, w szczególności rodziców.
Spełniłem wasze...
Nie spełniłeś.
Jak?
Nie przyniosłeś cukierków.
10 573. Rano było 30.
Czemu to jest śliniowy?
Bo musisz w ogóle, bo Zoom jest ustawiony na wykrywanie twarzy i chyba twarzy nie wykrywa.
Wykrywa.
Bo jesteś brzydki po prostu i się nie wykrywa twarzy.
Siema, nagrywamy Vlogmasa. Cześć, tutaj jest Damian i Dominik, przejmujemy ten kanał. Dominik, ja, Vaster, Emil, tak?
Tak, 20 tysięcy wyświetleń w 24 godziny.
pewnie nic nie widać, ale dobra. To jest Patryk.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od skuteru jest dobry chłopak.
Dzisiaj pokażemy wam. Tam jest też Misi, nie? Misi.
Nas zabić próbuje.
Bawimy się.
Patrz teraz.
Vaster co pokazał trika. Vaster co trika pokazał.
Gościu. Tutaj debil, tu też debil. Tu okularnik, tu też okularnik. Tam bokser siedzi, tam na CS-a.
To ciężkie jest. No, a tu bliska można sobie tak robić fajnie. A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że wy jeszcze nie powiedzieliście tego najważniejszego słowa. Subskrybujcie.
Robimy to. Ty mówisz subskrybujcie, ja mówię kanał, a ty Vaster.
Dobra.
Robimy to?
Subskrybujcie.
Kanał.
Vaster.
Elo. Żartowałem, unsuby dajcie. I lajki w dół. Dobra, git.
To jest jego. Cio! Ja nie chcę nikogo sprzedawać, ale to nalepy.
Odejdź. Odejdź. Ej, on ma cukierki.
Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. A kto? Vaster! 10 tysięcy!
10 tysięcy w portfelu!
W kanale Vastera!
Nie polecam Grajlwara też, pozdro Krzysiu, no, nie pozdrawiam. Nie fajny Instagram, nie. Vaster lepszy, no. Krzysiu, następnym razem mnie nie wyzywaj, dzięki.
Cofaj, cofaj.
Co? A jak wy to nagrywacie?
Dobrze.
O! Nagrywacie to, bo to Krzysiu to jest
Dobra. Mam przybliżenie lat.
Co?
10 tysięcy to za mało, musi być 100 tysięcy do końca miesiąca, no. Ja w ciebie wierzę.
Wszystko możliwe z jego. 10 to za mało.
Wszystkiego najlepszego. Żeby to 20 koła szybko.
Sprankował. Mówił, że nie ma cukierków, nagle wyjmuje cukierki.
Ja proponuję zrobić pranka, w którym powiem, że tych cukierków w końcu nie kupiłem. I chcę zobaczyć ich reakcję.
To jest niedorzeczne. Cześć.
Cześć. Chciałbym życzyć sobie moderatora.
Dobry, dobry.
Kamil, gratuluję 10 koła. Nie ma imię.
Dzięki, Palan.
Ej.
Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz pieniędzy.
Ja ci nie będę składał najszczerszych życzeń. Ja wezmę, jak skończę detoks, wezmę za ciebie. A dla zdrowia, dla zdrowia.
Ile? Ja mogę dwa? Mogę dwa? Czy nie mogę dwa?
Nie, nie możesz.
O, teraz będzie grubo.
Główny moderator, tak. Stuka, zdrowia, szczęścia, i słodyczy.
Obejmij dalej.
Spełnienia marzeń, pasji i tak dalej. Ja, moderator tego kanału, pozdrawiam.
Dziękuję.
I ja, menadżer tego kanału, pozdrawiam.
Co jest?
Tak. Ej, tak na każdy, oddawaj tak mu cukierki i tak co lekcji robić.
Dobra, słuchajcie, ludziska, moi koledzy, tacy kurde, słuchajcie, moi koledzy wpadli na taki bardzo fajny pomysł, że kupimy sobie piccolo i sobie go otworzymy jeszcze z tej okazji. Także zmierzamy teraz w stronę...
Kamil, jest problem.
Jaki?
Masz komara.
O ty kurde, ale to nie było mnie. O nie. Właśnie, to jest family Jajeczka z marmoladą.
kultury, kurde.
What?
No, synonimy przekleństw.
Ej, ale nie mój skuter, chłopak.
Dawaj, pijaka skuter.
Damian.
Nie! Nie, kurde! Ja pierdolę! Co za...
A jak się
Ej chłopaki, ale to koronawirus!
Nie ma!
Koronawirus!
Nie składaliście na to, kurwa tyle!
Dobra,
Ej, ale to poszło za moje pieniążki. Za 10... To 10 tysięcy!
10 tysięcy! 10 tysięcy i szkoła jeszcze!
No nie! Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmiku do końca. Dajcie łapkę, subskrypcję. O kurde, belek. Dawaj.
Wbijajcie na Grajlwar na Instagramie.
Na palcu jest?
Ja nie mam Instagrama, ale...
Tutaj jest, tutaj na moim czole.
Nie, teraz na moim, na moim, na moim.
Co?
A, zabrałem ci.
Dobra.
Dobra, trzymajcie się. Siemak.